No idziemy na Termy Bukowina. Od strony hotelu wejście. Przez strefę saun idziemy. Fryzjerzy. Sala cardio. Sala cardio to można poćwiczyć sobie. Kto co lubi. Tu jest siłownia. Strefa dla V I P-ów. A tutaj są bramki, trzeba robić sobie. Przejście. Dobry. Szatnie. A tutaj mamy tędy wyjście. O. O. No i tu są już termy. Też bramki są, trzeba odbić, bo to jest dla gości hotelowych. Odbijamy. No, dobra. No i tak to wygląda tutaj sobie. No sobota rano, ludzi jeszcze nie za wiele jest. Tutaj basen jest yy, ogólnie osiemnaście siedemnaście stopni ma woda. Znajdziemy sobie jakiś leżak. Tu jakieś miejsce sobie znajdziemy, a może tam. Tam będzie najlepiej. O, takie sobie. A tu z brzegu sobie coś. O, na tym pierwszym. Damy. Dobra, idziemy na rwącą rzekę na sam dół, zobaczyć.
O, tu takie basenik, tu później zejdziemy, to jest najcieplejszy basen tutaj na termach. Ten właśnie na dworze, pod daszkiem, takiej ratownicy, zjeżdżalnie tam są takie. Dobra, idziemy na rwącą rzekę, zobaczymy. No moje, tak jak mówię, dzisiaj sobota, może być trochę więcej ludzi. Jesteśmy tu od trzech dni w hotelu Bukowina. Na termy mamy w cenie biletu, w cenie hotelu. Też mało nie płaciliśmy, płaciliśmy za trzy nocki chyba trzy i pół koła, coś koło tego będzie. O, to jest taki zewnętrzny basen. Też możemy zobaczyć. O, no tu już woda chłodniejsza. O, o tu taka strefa dla dzieci. Zjeżdżalnie. No ciekawe jest. Pogoda też nie za bardzo dzisiaj ma się pogorszyć. Ma być sześć stopni. No. Tak to wygląda. Góra, dół. Wszystko. No ładnie. Dobry. No idziemy na rwącą rzekę. To jeszcze musimy w dół zejść. No wchodzimy do wody. O, tutaj ludzi troszkę jest. O, tak to wygląda. Taka grota. No.
Witamy w Termy Bukowina. Groty solne, wszystko pięknie. Woda cieplutka. No takie za mną dysze tam strasznie. Na powietrze, a to ta rzeka właśnie dostaje prędkości od tych dysz. No i tak to wygląda. Paruje, bo jest zimno, albo ten zakaz wstępu. Teraz wchodzimy <clears throat> na najcieplejszy basen. To jest około trzydziestu do trzydziestu dwóch stopni. Też ludzi trochę jest. W miarę jest duży. Tak to wygląda. O, tam w hotelu śpimy.
Tu są takie leżaczki, bąbelki lecą. Hydromasaż. Troszkę pływania. Sztos, bardzo ciepła, około trzydziestu stopni woda. Super. Dobra, już nie nagrywam, bo tu ludzie się kąpią, każdy ma chce mieć swoją prywatność. Siemanko, na razie. Dobra, wychodzimy teraz, idziemy na, na górę. Proszę. Idziemy teraz na górę, zobaczyć jak to z tarasu wygląda. O. Tam jeszcze bulgotnik jest na górze, no to idziemy tam zobaczyć jedzenie. Kroją jak nic w tej restauracji. No. Ale ogólnie zajebista sprawa. Dla ciała i duszy wyciszenie, odprężenie. Dla imprezowiczów super. <laughs> Ktoś wieczorem za, zabaluje tutaj, rano na baseny przyjdzie, to jest ukojenie dla duszy. O. Tak to z góry wygląda jeszcze. Pięknie, cały kompleks. Restauracja. Tu tak zwany bulgotnik. Każdy stoi w kolejce. Bąbelki. Proszę bardzo. Super sprawa. Poruszamy się w naszych klapkach. Bulgotnik. Basen z hydromasażem. Zakazane dzieci las, każdy masażem. No super, bajka.
Jedzonko. Kotlety, wołowina, gulasz. Super sprawa. No bajka. Witamy na termach Bukowina. Dobra, idę się kąpać, popływać, wygrzać się. Do zobaczenia później. Siemanko. Dobra, tak się wychodzi tędy z, z term Bukowina do hotelu Bukowina. Sauny, pielęgnacja twarzy. No. Dobra, jedziemy na nasze piętro. Zostawię kamerę, bo na basenach jednak trochę tam się nagrało, ale szanuj, szanujmy prywatność ludzi. Tak, wszystkich. Mamy na czwórkę jechać, jedziemy na czwórkę. O. Szanujmy prywatność. No fajnie. Cały dzień dzisiaj na termach, bo pogoda pięć stopni, cztery. W nocy ma trochę śniegu spać, ale to nam nie przeszkadza. Liczy się dobra zabawa. Odpoczynek. No fajnie, już jesteśmy na czwartym. A, tak to wygląda tutaj. Hotel Bukowina, czwarte piętro. No pokój wam jutro pokażę, bo trochę tam mamy bałaganu, a musi być ładnie porobione. To jest nasz pokój tutaj. czterysta, czterysta dwa hotel. Witam, ostatni dzień pobytu w Bukowinie. Hotel Bukowina sypło śniegiem. No teraz ma być w nocy ponoć minus siedem stopni. Jutro rano mamy wyjechać. Ma napadać od sześciu do dziesięciu centymetrów śniegu. Jeszcze wczoraj prawie siedemnaście osiemnaście stopni. A tu proszę, zima na całego się zaczyna. No.
Termy. Hotel piękny, podświetlony. No teraz jest minus trzy stopnie. Zobaczcie, trochę śniegu leży tak. Troszkę. A tu zaczął padać, jakieś tam ostrzeżenie przyszło. Najważniejsze, żeby jutro wyjechać spokojnie. A zjedziemy tam nowe, koło Nowego Targu, to już nie będzie nic na pewno. Tak mi się wydaje. A. Jeszcze tak wygląda ten hotel. No fajnie, bardzo fajnie było w nim. Jedzenie przepyszne, obsługa przemiła. Śniadania sztos, obiady jeszcze, jeszcze bardziej, codziennie co, coś innego. No po prostu od wyboru do koloru. Co sobie życzyć. Pokoje świetne, czysto, zadbanie. Może teraz wejdziemy, bo jest chłodno. O, tak to wygląda. Recepcja. Taki lobby bar tu jest. Sklepik firmowy jakiś tutaj. O. Idziemy. No jedziemy dalej do góry. Tu pani weszła. O, się zmęczyłem trochę. Ale fajnie było. Skoki dzisiaj były. Drużyna Małysza, tam różne Kobayashi. Ludzi pełno. Super, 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 super. Fajny spędzony weekend. Tak od czwartku tu jesteśmy. Sztos, fajnie piętro. Pokoju nie pokażę dopiero rano, bo no jest, wiecie jak to jest. A tu jeszcze taka fajna klatka schodowa jest. Zobaczcie. Sztos. Super. Naszego wyjazdu taka pogoda. Sypło śniegiem.
Mamy pięćset kilometrów, sześćset prawie do domu. Ale to nic. O, żonka tu jest, a sobie fotki robi.
Żonka się mega boi.
<laughs> Jak było?
Super.
Tak. Jedzenie?
Wspaniałe.
Termy? Ciepłe, zimne?
Zarąbiste.
Tak.
Gorące.
No to nic, my się szykujemy, pakujemy i spadamy stąd. Narka.